Parlamentarzyści z Sejmowej Komisji Zdrowia, pielęgniarki i lekarze ze Szpitala Wojewódzkiego w Łomży i regionu uczestniczyli w spotkaniu z Konstantym Radziwiłłem, ministrem zdrowia. Spotkanie rozpoczął dyrektor Krzysztof Bałata od prezentacji dotyczącej Szpitala Wojewódzkiego w Łomży.
Szpital Wojewódzki w Łomży jest trzecim co do wielkości szpitalem pod względem osiąganych przychodów w województwie podlaskim. Jest to największy pracodawca w regionie, w mieście Łomża, powiecie łomżyńskim oraz byłym województwie łomżyńskim. Świadczy usługi medyczne dla ponad 120 tysięcy mieszkańców, a także usługi specjalistyczne dla Podlasia, dla mieszkańców Podlasia oraz mieszkańców Polski. Zatrudnia ponad 1100 osób. W strukturze zatrudnienia dominującą grupą jest grupa zawodowa pielęgniarek i położnych, ponad 200 lekarzy oraz pozostały personel średni, który jest średni administracyjny i niższy, który także jest niezwykle istotny w funkcjonowaniu szpitala. Szpital prowadzi działalność dydaktyczną w zakresie kształcenia specjalistycznego lekarzy oraz pielęgniarek. Jak chodzi o lekarzy, mamy tutaj 18 zakresów. Jak chodzi o personel pielęgniarski oraz niższy, współpracujemy z trzema uczelniami, dla których szpital jest bazą, jak chodzi o specjalizację.
Jednym z najważniejszych zadań obecnego rządu jest objęcie wszystkich obywateli opieką medyczną. Taki obowiązek nakłada na państwo konstytucja, powiedział minister Konstanty Radziwiłł.
Dziękuję bardzo za ten krótki raport na temat szpitala i gratuluję wszystkim, nie tylko dyrekcji, ale także wszystkim, którzy się do tego przyczyniają, zarówno władzom samorządowym, jak i państwu, którzy pracują w tym szpitalu, że no nie jest to szpital, jak to się mówi, z wielkimi problemami, chociaż zdaję sobie sprawę, że to wszystko, no, prawda, w ciągu paru minut wygląda lepiej niż codzienne życie, ale ja zawsze staram się traktować informacje na temat problemów jako, jeżeli są ludzie dobrej woli, którzy chcą je rozwiązywać, raczej jako informacje o wyzwaniach i zadaniach, niż o czymś, co jest nieprzekraczalne i myślę, że Państwo też tutaj sobie jakoś będą radzić. Ale oczywiście jest kontekst państwowy i na ten temat rozumiem, że moja wypowiedź powinna, na tym powinna się koncentrować. Proszę Państwa, nowy rząd, już może nie taki nowy, bo po 100 dniach to już można powiedzieć już po prostu rząd i kierownictwo Ministerstwa Zdrowia robi wszystko, żeby było lepiej. Może nawet liczba tych porodów, panie dyrektorze, się zwiększy dzięki programowi 500+. Wierzę w to głęboko. Bo proszę Państwa, jak ktoś kpi, że za 500 złotych nikt dziecka nie urodzi, to ja jednak zwracam uwagę, że my nie mówimy o 500 złotych, tylko o 100 tysiącach, a dokładnie 108 tysiącach w życiu dziecka.
To już są całkiem niezłe pieniądze. 108 tysięcy złotych, tyle państwo będzie dopłacać do dziecka od jego urodzenia do 18 lat. I myślę, że wszyscy ci, którzy mówią o 500 złotych, powinni zweryfikować po prostu tę retorykę, bo to nie jest tak, że 500 złotych miesięcznie przez całe życie dziecka. To łatwo obliczyć, że to jest 108 tysięcy złotych na dziecko. I proszę Państwa, to jest naprawdę duży zastrzyk. Ja mam 8 dzieci, więc wiem, o czym mówię. Także proszę Państwa, <laughs> wnuków też już całą kupę. <laughs> Proszę Państwa, ale wracając do służby zdrowia. Co my chcemy zrobić? Co my chcemy zmienić? Cieszę się, że jesteśmy w publicznym szpitalu, który realizuje misję i co prawda pan dyrektor mówił o rynku, ale to tak tylko się mówi. Ja uważam, że jest coś takiego jak służba zdrowia i staram się lansować tezę, że ta poprawność polityczna czy poprawność nazewnictwa, którą przyjęliśmy od pewnego czasu, ja również funkcjonując w tym środowisku, że jest coś takiego jak rynek ochrony zdrowia, no to oczywiście nie można abstrahować od pewnych zjawisk, które są. Pieniądze są czymś rzeczywistym, tak jak grawitacja i trzeba je brać pod uwagę. Ale oprócz tego najważniejsze to, czym my się zajmujemy w tym sektorze, to jest właśnie służba ludziom.
Zmiany przygotowane przez resort zdrowia dotyczą także funkcjonowania lekarzy rodzinnych.
Duży ciężar wysiłku służby zdrowia musi być wzorem w większości nowoczesnych krajów, przeniesiony właśnie tam. Po to, żeby nie było tego głównego problemu, z jakim dzisiaj się mierzymy, jakim jest dostęp, brak dostępu albo utrudniony dostęp do specjalistów, do szpitala, do różnego rodzaju rzeczy. Bo tam w podstawowej opiece zdrowotnej to nie znaczy, że lekarz rodzinny ma dostać więcej pieniędzy, bo to nie do tego się sprowadza. Lekarz rodzinny to ma być instytucja, tak jak w wielu krajach skandynawskich, w wielu krajach w Wielkiej Brytanii, Irlandii. Lekarz rodzinny to ma być instytucja, w której nie będzie, prawda, to, no, że tak powiem, dyżurny ruchu, który kieruje tych na prawo, tamtych na lewo i jeszcze często przerzuca koszty na kogoś innego, tylko to ma być skoordynowana opieka nad pacjentem, gdzie lekarz jest koordynatorem, ale wokół niego jest pielęgniarka środowiskowo-rodzinna, położna, dietetyk, edukatorzy w chorobach przewlekłych, jak cukrzyca, nadciśnienie, edukatorzy w zakresie rzucania palenia i tak dalej, psycholog, no i wreszcie opieka społeczna gdzieś też w zasadzie bez jakiejś wyraźnej granicy. Tak to działa w niektórych krajach, dlaczego w Polsce miałoby nie działać? Kiedyś już 20 lat temu chcieliśmy coś takiego wprowadzić i jakoś to się rozeszło po kościach. Chcemy wrócić do tej sprawy.
W dyskusji przedstawiciele środowiska medycznego podnosili sprawy związane z koniecznością dokonania zmian w funkcjonowaniu i finansowaniu służby zdrowia.